Na naszych polach trwają sianokosy. Operator kroniki odwiedził wielkie gospodarstwo łąkowe PGR, które liczy około 7 hektarów łąk. Można tu zobaczyć obrazy do niedawna nieznane jeszcze na naszych polach. Niemal pełna mechanizacja tych prac, które kosztowały dawniej tyle trudu i czasu. A teraz wiokoniku. 45-konny koniku oczywiście. PGR to prawdziwa fabryka paszy zielonej.
I tym pięknym filmikiem z roku 1972 zapraszam Was na mój PGR, na drugą część sianokosów i mam nadzieję, że zarazem ostatnią, jeżeli chodzi o ten sezon. Mówię głośniej, bo w tej 50 trochę tutaj głośno jest. Sam nie słyszę własnych myśli. I jak możecie zauważyć, właśnie kończę zgrabiać. Ciężko to szło, ale jakoś poszło. No, dojedź do końca. Tak jak mówiłem we wcześniejszym odcinku, krzywo też prosto. Jest jak jest, tragedii nie ma. No, dobrze też nie jest, ale taki mam GPS wokół. No niestety. W międzyczasie zarobiłem trochę kasy. No tu pniaka muszę wyciąć. Zrobiłem trochę zakupów. Tak jak tu możecie zauważyć, stoi piękna beczułka z paliwem. To jest beczka na wodę, ale przerobiłem sobie ją na paliwo. Także mam tu 1000 litrów paliwa, bo nie chciało mi się za bardzo jeździć na tą stację tam benzynową, tankować co chwilę. Szczególnie tej tutaj 50, bo ona no naprawdę tutaj jest paliwożerna strasznie. No, nie ma jak zakupki. To jest po prostu coś, co uwielbiam. Tu nie ma nic. Tak, więc na początek ładowarka kołowa. Niestety nie znalazłem nigdzie fadromy. Jest do 19. Próbowałem sobie to przekonwertować. To jest tyle roboty, że w tym czasie wolę wycinać drzewa. A ładowarka kołowa zastąpi tą 50 przy ładowaniu kłód, no bo 50 już ciężko się to robi. Jest takie Volvo LM845, produkowane w latach 1970-1972 i dostałem specjalne zezwolenie sekretarza partii na sprowadzenie tego Volvo z NRD. Także mam sprowadzone.
Kupuję. Oczywiście, więc rocznikowo będzie pasować do PGR-u. Markowo tak nie bardzo, no ale tutaj innej opcji póki co nie ma. No dobra, będzie musiało być to. O, jest. To jest niby do przewozu wody, ale ja sobie to przerobiłem na przewóz diesla. Szary, stary, szary, stary. To niech będzie ten pierwszy kolor. Myślę, że będzie ok. Nie będę musiał jeździć tutaj tankować. To jest to. Dalej, kolejny sprzęt. Jak już iść za ciosem, to już iść. To będzie do targania kłód, proszę bardzo. Taki oto piękny sprzęt. Ten jest akurat sprowadzony za wschodniej granicy. I pytanie, czy mam wszystko, co chciałem. Proszę, nowo zakupione sprzęty. Mam nadzieję, że się sprawdzą. Co dalej? Ja niestety grup kośnych nie mam, dlatego wspomogę się prasą.
W województwach rolniczych pomogły w sianokosach specjalne grupy kośne przybyłe z całej Polski.
Próbowałem do tej Sipmy założyć sznurek, czyli wrzucić ten mod NetWrap, znaczy NetWrap nie, Twin. O tak. Ale niestety nie udało się, nie mogłem załadować tego sznureczka tutaj i jest tak jak jest w oryginale. Niech będzie. Sobie zrzucam teraz. Gdzie mogę to zrzucić? Tu gdzieś. Tą zgrabiarkę postawię. No, zobaczymy, czy pójdzie z prasą ten ciągnik.
Dobra, tu wszystko nasmarowane. Jak to zamknąć? Co tu jeszcze? Tu jest chyba... Aha. Tu te palce, mechanizm do sznurka. A tu jest sznurek. Proszę bardzo, wszystko się zgadza. Czyli sprzęt gotowy do pracy. Tu zaczep do ewentualnie wozu. Ja wozu nie mam. Nie mam żadnego autoloada. Będę wszystko później ładował ręcznie. O. Rozkładamy sprzęt. Kurczę, działa. Działa. Tak to było. Ile razy chodziłem za takim sprzętem po polu. Odbierało się tak zwane, to się nie nazywały kostki, tylko na to, bynajmniej tam w Lubelskim, gdzie ja byłem, mówili ciuki. A zacznę od jakiegoś krótszego. Tam jakiś mijaczek się trafił. Ale to nic.
Ja zapomniałem, wcześniej mówiłem o tym sprzęcie, że kupiłem nowy. Otóż tak, zaszalałem wcześniej w poprzednim odcinku z tą trawą tutaj, z tym malowaniem. I prawie się spłukałem z kasy i nie miałbym już jeszcze chwila za co kupić kolejnej działki. No ale się udało. No i teraz przed tym zgrabianiem, bo tak naprawdę przymierzałem się do tego zgrabiania, nie chciało mi się tego robić. Ale w końcu stwierdziłem, że trzeba to zrobić i ruszyć dalej z tematem, z zarabianiem kasy. I kupiłem trochę sprzętu, który pokazywałem wam na początku odcinka. Właśnie, sprzęt się sprawdza. Co prawda jeszcze nie używałem, tylko używałem tego dziwnego ciągnika, czy tej maszyny do przeciągania drzewa na gąsienicach. Także fajnie, dużej mocy, ale kurczę, no tyle paliwa żre, że to jest masakra. Dobra, no może te sianokosy sobie odpuszczę, pokażę wam. Volvo mi targa na razie jeszcze na ten procesor kłody. Także jest spoko, nie męczy się tak jak ta 50. A to cudo.
Szybko zademonstruję. Proszę bardzo, jak szybko drzewo ścięte. Ja teraz, o, przygotowuję sobie ten panel do roboty. Zaczepiam drzewko. Aha, muszę włączyć. O. I już. Sprzęt odpięty. Ciach. I proszę, jak ładnie. Nie muszę już Zetora przepinać od przyczepy do tego Tajfuna i tutaj kombinować. A ten sprzęt na pewno jest dużo mocniejszy niż Zetor, jeżeli chodzi o to ciąganie kół, także jest wszystko gites. O, jestem z powrotem w Ursusie. Tak jak wspominałem, tego teleportu używam. Niestety. Albo stety. Ale tak to staram się grać w miarę realnie. Dobra, ten odcinek sianokosów nie wyjdzie już taki długi jak ten pierwszy, bo ja widzę, że jak jest dosyć długi odcinek, czy tam ponad pół godziny ma, to nie chcę wam się oglądać. Dlatego tutaj zakończę te zmagania chwilowo, jeżeli chodzi o nagrywanie. Spresuję sobie to po prostu w wolnej chwili i widzimy się, jak będę już to zwoził. Jeszcze muszę teraz pomyśleć, co robić z tą trawą. Czy jakiś magazyn wybudować, czy jakoś sobie tylko to układać. Także nie wiem, to jeszcze sobie przemyślę i na koniec odcinka powiem, po co mi ta trawa lub do czego będzie potrzebna. Także widzimy się za chwilę.
No i jestem po krótkiej przerwie. Dla was krótka przerwa, a dla mnie 2 dni udręki. Męczarni, w ogóle tragedia. To był kolejny głupi pomysł z mojej strony. Więcej takiego czegoś nie zrobię. Na szczęście już kończę z tymi ciukami nieszczęsnymi. To jest jakaś porażka. Już więcej nie będę robił takich ciuków. Mam nauczkę. Znowu wpadłem na genialny pomysł. Ponad 800 sztuk. Wszystko ładowane ręcznie. Klawiatura mi zdechła w laptopie, klawisz S wypadł. Normalnie odmówił posłuszeństwa. Jadę z drugiej klawiatury po prostu teraz. Ale to nic. 2 lata to klawiatura miała prawo wysiąść. To już wszystko zebrane. Tu jeszcze mi zostało kilka sztuk, które znalazłem. Sobie układałem tak tutaj, żeby nie biegać cały czas. I mogę sobie pograć rzuty za 3 punkty. Już różne zabawy wymyślałem, jak sobie tu urozmaicić. Niestety pomogło tylko na chwilę. Ale już mam pomysł, jak zbierać trawę luzem. Mam już nawet sprzęt kupiony do tego celu, ale to będzie w następnym odcinku. Bo myślę, że będzie jeszcze jeden odcinek, który wrzucę coś konkretnego. Jeszcze muszę zobaczyć, jaki sprzęt tu dokupić. A później niestety będzie dłuższa przerwa, dopóki nie zrobię porządku z tymi drzewami. Także nie wiem, czy jeszcze w tym roku zdążę to zrobić. Czy to będzie aż w przyszłym roku. No bo tu tych drzew kilka tysięcy sztuk do wywalenia jest, a po co wam to pokazywać na okrągło? Będę musiał poszukać sprzętu takiego, żeby ciąć później te drzewa na kawałki, bo nie wiem, ile jeszcze dam radę tym procesorem podziałać. Bo i tak do tej pory ile tu tych drzew wyciąłem. Zerknijmy na statystyki.
Październik, nowe maszyny 730 tysięcy. W listopadzie. A jakąś przyczepę przez przypadek kupiłem i sprzedałem. To niechcący. Teraz w listopadzie co tu? Budowa 437 tysięcy. Nie wiem, co budowałem, nie pamiętam. A, robiłem przecież tą trawę, malowałem, nie? Zakup terenu 400 tysięcy i 1,5 miliona zysku za sprzedane drewno, tak samo jak we wrześniu, jak mniej więcej, czyli te podobnie. To w listopadzie na razie 37 tysięcy zarobiłem za sprzedaż drzewa. Nic więcej nie mam. 908 na plusie. Dobra, chyba tyle. Teraz tak, kupiłem, to chyba Riot robił, takie plandeki do przechowywania bel. Można przechowywać okrągłe, kwadratowe, różnego rodzaju, 150, 180, 125 z tych okrągłych, te kwadratowe też to 240, największe 220, te 90 tutaj 250 bel, tudzież kostek mieści jedna plandeka i jest bardzo tania, kosztuje chyba 2300 zł, czyli jakieś co, 500 euro? Dobrze mówię? No bo 1000 euro to tam w granicach ponad 4000 zł. No to by się zgadzało. Gdzie to jest? Silosy. Na samym końcu. Tak, jest niebieska, zielona i szara. Także polecam. To jest tylko tak na chwilę, bo będę potrzebował trawę do karmienia zwierzaków. To wam mogę powiedzieć, że będę miał zwierzaki. A jak trawa, to możecie się domyśleć jakie. Tak to pięknie wygląda. I w sumie jeszcze podejdę tutaj do prasy. Specjalnie podpiąłem tą 50 moją, żeby odpalić licznik bel. 863 sztuki sprasowałem. I tyle ręcznie załadowałem. Więcej na pewno ręcznie już ładował tego nie będę. I takie to sianokosy na tym PGR, że na razie biedne, bo biedne. Mówię, to wszystko jest tylko tymczasowe, żeby zarobić kasę. Później będą na pewno lepsze. No mam nadzieję. Tak to wygląda. Proszę bardzo. Pole wykoszone. Na sam koniec oczywiście jeszcze jedna rzecz. Muszę sobie spojrzeć tak mniej więcej na te pola.
A, zaszalejmy. Jakie ja mam tereny? Mam te dwa tylko na razie. To, żeby jeszcze trawę skosić w listopadzie, to kupię ten teren. Teraz tu mogę sobie spokojnie wyciąć te drzewa, żeby mnie nie wkurzały. Jest trochę skał. Na razie je zostawiam, ale prawdopodobnie te skały będę likwidował wszystkie. Bo jednak tutaj burzą mi koncepcję ogólnie mapy. Także będą mi przeszkadzały. Ja sobie jakieś skały tutaj wrzucę sam. Także myślę, że jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Sianokosy się udały. Wiadomo, nie było opcji, żeby coś nie wyszło. Prasa była w użyciu. Tak jak chciałem, żeby ta Sipma pochodziła trochę. Nie wiem, czy będzie jeszcze chodziła kiedyś. Chyba że zrobimy już po budowie mapy jakiegoś live'a i ktoś wpadnie mi pomoże, bo ja sam na pewno już tego robił nie będę. I tyle. Także zapraszam na kolejny odcinek, gdzie będą znowu sianokosy, ale bardzo skrócone. Będę tylko sobie zbierał sprzęt. Na pewno kupię jakąś inną kosiarkę, bo już tą rotacyjną nie będę kosił, bo jak nie mogę wynająć tego pracownika, to to jest dla mnie duży kłopot, żeby te 1,60 m kosić. Także do zarabiania kasy pewnie kupię na razie jakąś inną. Zgrabiarkę pewnie też zmienię, bo to ciężko jest tak. No mówię, jak już będą pola, będę mógł wynająć pracownika, będzie zawsze inaczej. A póki co na czas budowy tej mapy pewnie zakupię coś innego, ale to jeszcze zobaczę i na pewno wam też to pokażę. Dzięki śliczne za oglądanie, trzymajcie się i zapraszam na kolejny odcinek. Na razie, pa pa!